Cześć, witam Was w nowym filmie. Dzisiaj mam dla Was ulubieńców lipca. Szybko ten miesiąc minął, ale postanowiłam nagrać ulubieńców, zanim będzie pierwszy, żeby nie było potem, wiecie, zawalenia tymi filmikami, także w tym miesiącu troszeczkę wcześniej się pojawi. I w tym miesiącu mam też Wam do polecenia parę fajnych rzeczy, które nie są kosmetykami, także mam nadzieję, że ze mną zostaniecie. Zacznijmy więc od kosmetyków, ponieważ nie jest tego dużo, także mam nadzieję, że powoli przejdziemy do innych ulubieńców. Na początek idzie duo, czyli szampon do włosów i odżywka z Garniera. Nie miałam jakichś wielkich oczekiwań co do tych szamponów. Może pamiętacie, jak dostałam paczkę i były tam trzy rodzaje szamponów, był jeszcze żółty i różowy. I do tego jeszcze jedna odżywka i jeszcze maska do włosów. Zaczęłam testowanie od serii zielonej i to jest Hydra Fresh, nawilżenie i oczyszczenie włosów, woda kokosowa. I tak samo odżywka ma w sobie wodę kokosową, bez silikonów, bez parabenów. To jest jakby ta nowa wersja tych szamponów. Tutaj z tyłu też jest napisane, że opakowanie wykonane jest w dwudziestu pięciu procentach z plastiku, z recyklingu, aby oszczędzić zasoby i energię. W każdym razie, jeżeli chodzi o działanie, byłam bardzo pozytywnie zaskoczona, dlatego że potrzebowałam czegoś, co faktycznie mi te włosy oczyści. I ten szampon jest do włosów przetłuszczających się z suchymi końcówkami, e, widocznie zdrowsze i wyjątkowo odświeżone włosy. I z tym muszę się zgodzić, dlatego że ostatnio moje włosy się przetłuszczały. Być może dlatego, że po prostu za często je myłam i no wiecie, jak to działa. E, I gdzieś po drodze właśnie te szampony się u mnie pojawiły, a właściwie ta seria zaczęłam testować i byłam zachwycona. Na początku używałam samego szamponu, potem dodałam jeszcze odżywkę. I ten zestaw razem to jest coś cudownego, naprawdę. Tego szamponu zostało mi tutaj może na jedno użycie, na dnie coś tam, coś tam jeszcze widzę. Ale jestem pewna, że wrócę, że wrócę do tych szamponów, do tej serii Hydra Fresh, dlatego że naprawdę bardzo dobrze oczyszczał włosy ten szampon, jednocześnie nie przesuszając skóry głowy i nie powodując tego całego procesu, że włosy znowu się będą przetłuszczały po umyciu. I do tego ta odżywka sprawiała, że końce włosów były odżywione, czyli równowaga była zachowana. Starałam się jak najczęściej używać tej odżywki, dlatego że ja nie zawsze po każdym myciu stosuję odżywkę, czasami jest to co drugie mycie, czasami jest to kilka myć po sobie, także to zależy od tego, czego moje włosy potrzebują, bo czasami boję się, że odżywka mi te włosy przetłuści, ale nakładałam ją od połowy długości włosów do końcówek i sprawdzał się ten zestaw idealnie. Także jeżeli szukacie czegoś, takiego odświeżającego do włosów, to ja polecam ten zestaw właśnie z wodą kokosową. Sprawdził mi się dobrze, chyba nawet lepiej niż ten, który używam teraz, a używam awokado, takie żółte opakowanie, także wydaje mi się, że to jednak jest u mnie lepsze. Dwa kolejne kosmetyki to będą maseczki do twarzy. Pierwsza jest to Skin siedemdziesiąt dziewięć i jest to maseczka aloesowa. I tutaj jest napisane, że zawiera potrójną dawkę aloesu, cztery razy szybciej wnika w skórę niż woda, dogłębnie nawilża, ujędrnia i regeneruje naskórek. Słuchajcie, nie miałam jeszcze takiej maski, która po jednym użyciu sprawiłaby, że moja skóra byłaby tak nawilżona. Moja skóra po prostu wchłonęła wszystko, wszystko z tej maseczki. Ja po prostu leżałam sobie na kanapie, nałożyłam maskę, nawet nie chodziłam po domu i nic nie robiłam, tylko czytałam książkę i moja skóra wypiła praktycznie wszystko. Ta, ta płachta była prawie sucha. Um, niesamowite nawilżenie i naprawdę jestem skłonna zamówić kilka sztuk tej maseczki, dlatego że było widać efekt po pierwszym użyciu, gdzie inne maski były ok, nałożyłam, jest jakieś nawilżenie, no coś tam, coś tam się zadziało. Tak tutaj ten efekt faktycznie było widać i jeszcze po nałożeniu mojej pielęgnacji rano skóra wyglądała po prostu rewelacyjnie. Także jeżeli szukacie czegoś, co Wam tą skórę nawilży, polecam właśnie tą maskę aloesową. Tutaj jest potrójna dawka, także myślę, że to powinno być coś dobrego dla Was. Natomiast druga maseczka jest to maska z firmy Vianek, czyli od Sylveco. Maska normalizująca do cery tłustej i normalnej z glinką zieloną i węglem aktywnym. Ja się nie sugerowałam zbytnio tym, że to jest maska do cery tłustej i normalnej, dlatego że chodziło mi właśnie o to działanie normalizujące. Tutaj mamy napisane, że maska do twarzy z niedoskonałościami regulująca proces wydzielania sebum, zawiera glinkę zieloną, węgiel aktywny, które wykazują wyjątkowo silne właściwości detoksujące i oczyszczające. I właśnie o to mi chodziło, bo w tym momencie, kiedy jej używałam, miałam tak zwany wysyp na twarzy, potrzebowałam czegoś, co mi tą cerę oczyści, że tak powiem, znormalizuje. I to faktycznie ta maska zrobiła. Była niesamowicie przyjemna w nakładaniu, taka aksamitna, bo to już nie jest maska w płachcie. Co mogę jeszcze powiedzieć? To, że po zmyciu skóra była niesamowicie odświeżona i miałam wrażenie, jakby faktycznie nastąpiła taka normalizacja, oczyszczenie i detoks mojej skóry.
I po jej użyciu gdzieś ta skóra wróciła do normy, także wydaje mi się, że jej działanie się sprawdziło. Żałuję, że, tak mi się przynajmniej wydaje, Vianek nie ma tych masek w jakichś takich większych opakowaniach, ale są to też kosmetyki naturalne, więc wiadomo, że te maski trzeba zużyć dosyć szybko. Pokazuję Wam ją w ulubieńcach, dlatego że mimo tego, że użyłam jej raz, to ona naprawdę y, miała działanie widoczne, tak samo jak Skin siedemdziesiąt dziewięć, bo wiadomo, że no nie po każdej maseczce będziecie widzieć efekty od razu, czasami jest to po dwóch użyciach, po trzech użyciach, ale przy tych dwóch maseczkach faktycznie widziałam tutaj oczyszczenie i taki detoks, natomiast w poprzedniej nawilżenie, także serdecznie polecam te dwie maski. Kolejny produkt trochę się wiąże z maseczkami, dlatego że przed maseczkami trzeba wykonać peeling, a przynajmniej jeżeli go potrzebujecie, to należałoby go wykonać przed maseczką. I od jakiegoś czasu testowałam multifunkcyjny peeling do twarzy od Resibo. I nie wiem, czy pamiętacie, ale ja używałam peelingu enzymatycznego z Lirene, potem przerzuciłam się na peeling enzymatyczny z Ziai i na nim pozostałam, dlatego że był on dla mnie najlepszy, nie miał on żadnych drobinek, po prostu się go nakładało na twarz, enzymy działały swoje, a po jakimś czasie nastąpiło złuszczenie. A tutaj mamy takie dwa w jednym, ponieważ możecie nałożyć niewielką ilość peelingu, jeżeli macie skórę wrażliwą i pozostawić, nie masować, a możecie użyć go właśnie jako peelingu mechanicznego, nakładając i masując na twarzy. Także jeżeli wolicie, to możecie zrobić sobie masaż, zrobić ten peeling bardziej intensywny, a jeżeli zależy Wam na czymś delikatnym, to po prostu nakładacie na twarz na pięć do dziesięciu minut, enzymy działają i jest to taki peeling enzymatyczny. Ja stosowałam go i tak, i tak, dlatego że chciałam zobaczyć, co daje mi lepszy efekt i wydaje mi się, że jest to właściwie połączenie, dlatego że nałożenie tego peelingu na twarz, pozostawienie go, a mimo wszystko wykonanie masażu przy zmywaniu tego peelingu. Także gdzieś pomiędzy spotykają się moje oczekiwania i jakieś takie potrzeby skóry, dlatego że mimo wszystko przy zmywaniu te drobinki, które znajdują się w peelingu, wykonają Wam po prostu peeling. Możecie się zapoznać, kosmetyki Resibo bardzo lubię, ciekawa byłam, jak sprawdzi się u mnie ten peeling i mnie nie zawiódł, także znalazł się w ulubieńcach. Ostatnia rzecz, jeżeli chodzi o kosmetyki, będzie to produkt do ust. Akurat dzisiaj nie mam go na ustach, ale jest to błyszczyk z firmy Lily Lolo w odcieniu English Rose. Ten błyszczyk ma tak ładny zapach.
Pachnie dla mnie jak kakao albo czekolada, nie wiem, jak czekoladowy budyń, jak czasami się robi z proszku i wiecie, ten proszek pachnie. Dla mnie to jest bardzo zbliżony zapach i nie wiedziałam, czy to będzie duże krycie, czy to będzie tylko połysk, jak to będzie wyglądało. Tutaj postaram się nałożyć na dłoń, nie wiem, no widać. Tutaj widać kolor, nie jest on jakiś bardzo intensywny, nadal prześwituje mm, skóra, ale mimo wszystko coś tam widać. I trafiłam w taki kolor, jaki mm, ma moja ulubiona pomadka z Petsfy, Tell Me a Tell, z tego co dobrze pamiętam nazwę, i w życiu nie zużyłam całej pomadki, natomiast tutaj już kończę drugą. I to jest bardzo zbliżony odcień i często robiłam tak, że po prostu na tamtą pomadkę nakładałam ten błyszczyk, żeby dodać takiej dodatkowej warstwy, takiego delikatnego rozświetlenia, mimo że tamta pomadka nie jest jakaś bardzo matowa. Ale też fajnie się sprawdzał sam w sobie, jeżeli nie miałam czasu jakoś precyzyjnie nałożyć pomadki albo nie miałam pomadki przy sobie, tylko ten błyszczyk, to i tak dawał fajny, subtelny kolor. Także bardzo się cieszę, że ten kolor się sprawdził, bo nie wiedziałam, który wybrać, a chciałam coś, co będzie takie na co dzień, dlatego że dawno błyszczyków nie używałam. Wydaje mi się, że kiedyś używało się więcej błyszczyków, teraz więcej pomadek, więc chciałam coś, co będzie uniwersalne, wiecie, o każdej porze dnia i pory roku. Także Lily Lolo English Rose zdecydowanie cały czas jest w mojej torebce. Jest to taki produkt, który możecie nałożyć w każdej chwili. Teraz przejdźmy do niekosmetycznych ulubieńców tego miesiąca. Jeśli chodzi o film, byliśmy z Emilem w kinie na filmie W starym dobrym stylu i z tego, co mi wiadomo, w vlogu, na którym właśnie byliśmy w kinie, ja w ogóle w tym vlogu nie wspomniałam, na jakim filmie byliśmy, tylko zaczęłam opowiadać, także Was serdecznie przepraszam. Um, ale po prostu myślałam, że wspomniałam i, i tak się nasza rozmowa toczyła. W każdym razie był to film w starym, dobrym stylu. Komedia, która z jednej strony była trochę smutna, jeżeli chodzi o życie osób starszych i finanse, i zdrowie i tak dalej, ale z drugiej strony miała w sobie bardzo dużo humoru i czegoś takiego pozytywnego. Nie była to jakaś nadęta komedia, wiadomo też, że nie jest to nic super wyszukanego, ale jednak e, aktorzy, którzy grają w tym filmie, robią robotę i to trzeba powiedzieć. E, myślę, że gdyby nie to właśnie, kto w tym filmie gra, to może nie zdecydowałabym się pójść na to do kina. W każdym razie razem z Emilem byliśmy bardzo zadowoleni, przezabawna komedia, gdzieś tam siedziała w głowie przez kolejne kilka dni, a to zawsze daje mi znak, że jednak film musiał być dobry, musiał mi się podobać, skoro przez kilka kolejnych dni czy tygodni o nim myślę.
Bardzo serdecznie polecam zobaczyć, jeśli już nie ma go w kinach albo nie mieliście okazji go zobaczyć, to myślę, że uda Wam się kiedyś obejrzeć w telewizji, kupić na D V D czy obejrzeć gdzieś w internecie. Ja się uśmiałam, bardzo mi się podobała również ścieżka dźwiękowa, także serdecznie Wam polecam. Przejdźmy teraz do książki, a mianowicie Franco. Jest to książka Kim Holden, kontynuacja Promyczka i Gusa. I byłam w szoku, kiedy tak wiele z Was pytało mnie, jak mi się podoba książka, czy już skończyłam, ile mi zostało, co o niej sądzę, dlatego że myślałam, że o poprzednich mówiłam już tak dużo, że nie będziecie chcieli w ogóle o tym słuchać. Nie martwcie się, nie będę nagrywać żadnej recenzji, ale krótko Wam powiem, że jeżeli przeczytaliście Promyczka i Gusa i myślicie, że dostarczyli Wam wystarczająco emocji, to jesteście w błędzie. O Franco oczywiście dowiadujemy się w poprzednich książkach, ale moim zdaniem bardzo, bardzo mało. Także jeżeli chcecie poznać tego bardzo charakternego, bystrego, przystojnego, <laughs> jak wnioskuję z opisu, faceta, który jest naprawdę skarbem i ma wielkie serce. Jeżeli chodzi o tą historię, totalnie, totalnie nie spodziewałam się takiego przebiegu. Nie jest to na pewno zwykła historyjka o przeszkodach, miłości, o odległości między kontynentami i to, co ich połączyło, jest moim zdaniem kolejnym trudnym tematem, który poruszyła Kim Holden i za to jej <laughs> bardzo dziękuję, bo właśnie to daje ten smaczek w jej książkach, że nie są to jakieś oklepane historie i że możemy się czegoś dowiedzieć o bohaterach i zobaczyć, przeczytać coś innego. W każdym razie serdecznie Wam polecam, nie będę Wam mówić, co jakby jest spoiwem tej całej relacji między Franco a nowo poznaną dziewczyną, czyli Gemą. Gemą? Chyba Gemą się mówi po, po angielsku. Miałam taki trochę niedosyt pod koniec, dlatego że czegoś mi brakowało. Ym, nie zaskoczyła mnie końcówka, dlatego że w pewnym momencie już yy, <laughs> wiecie, jak to powinno się skończyć. Ym, ale też nie za szybko. Ym, mimo wszystko czegoś mi zabrakło, także mam gdzieś skrytą nadzieję, że będzie jakaś kolejna część, w której może pojawią się um, bardziej wszyscy bohaterowie, oczywiście oprócz Kate. Wiadomo, że tutaj też się pojawiała Scott, y, pojawiał się Gus, y, rodzina Gusa i tak dalej, i tak dalej, ale jednak mam nadzieję, że jeszcze coś się pojawi, a póki co planuję przeczytać o wiele więcej, tak się chyba nazywa. Um, o wiele więcej. Kim Holden, nowa powieść, ona nie jest już powiązana z tym, także zobaczymy, co tam ciekawego Kim dla nas przygotowała. Jestem bardzo ciekawa, spodobało mi się naprawdę, jak ona pisze, także serdecznie polecam Wam przeczytać te trzy książki. Promyczek, Gus i Franco. Naprawdę Polubiłam go. <laughs> Trochę nam się tutaj ściemnia, ale jeszcze nie uciekajcie. Jeśli chodzi o muzykę, no to ym, muszę powiedzieć, że moim ulubieńcem jest oczywiście Ed Sheeran, dlatego że y, mówiłam o tym w którychś poprzednich ulubieńcach, ale dostałam od Emila płytę na urodziny i teraz jeździ ze mną w samochodzie i słucham każdej piosenki i nie ma takiej, która by mi się nie podobała, dlatego że i uwielbiam Castle on the Hill, e, i Perfect, i Happier, New Man, e, co tam jeszcze było, Supermarket Flowers, um, What Do I Know, Barcelona, po prostu wszystkie piosenki są zajebiste. <laughs> Krótko mówiąc, skoro wszystkie piosenki z tej płyty mi się podobają, musiała ona znaleźć się w tym miesiącu w ulubieńcach, zwłaszcza że w tym miesiącu kupiłam bilety na koncert Eda w Polsce, także już nie mogę się doczekać. Za rok w sierpniu koncert, także mam nadzieję, że będzie super. Być może spotkam wiele z Was, ponieważ pisaliście mi, że też kupiliście bilety. Była niezła jazda z tymi biletami, ale cieszę się, że się udało i mam nadzieję, że usłyszę na żywo y, moje ulubione piosenki, także zobaczymy. Ostatni już chyba ulubieniec, y, to będzie coś troszeczkę innego u mnie, dlatego że jest to podcast y, dwóch youtuberek, które oglądam od bardzo, bardzo dawna, dlatego że y, nie wiem, z pięć lat temu zaczęłam je oglądać i jest to Lily Pebbles i Viviana Does My Makeup, która teraz już zmieniła nazwę swojego kanału na Um, Anna Edit, chyba tak mi się wydaje. Um, także to są dwie youtuberki, które bardzo regularnie oglądałam na początku mojej przygody z YouTube'em i one rozpoczęły e, wspólnie podcast, który nazywa się At Home With. E, I na tym podcaście naprawdę możecie się dowiedzieć tylu ciekawostek, poznać od innej strony osoby typu Zoella, czyli Zoe Sugg, Lizel, założycielkę Cult Beauty. No naprawdę przeróżne osoby. Te podcasty mają jakoś czterdzieści minut, niektóre może troszeczkę krócej, niektóre troszeczkę dłużej, ale jest to coś innego, dlatego że nie jest to wideo, jest to sam dźwięk, tylko audio. Z tego co mi wiadomo, na której stronie można zobaczyć zdjęcia, które tyczą się danych podcastów. Ja część oglądałam. Zostały mi jeszcze chyba dwa podcasty. Nie słuchałam ich w jakiejś kolejności, dlatego że zaczęłam słuchać ich później, więc miałam większy wybór, co chciałabym tym razem posłuchać. I to jest świetne, kiedy jesteście w domu, gotujecie, sprzątacie, Rozwieszacie pranie, takie czterdzieści minut ja sobie stawiałam laptopa, odpalałam jeden podcast i przez te czterdzieści minut byłam w stanie posprzątać mieszkanie, ugotować obiad, czy no nie wiem, wiecie, zrobić jakieś rzeczy i wszystko w tym czasie, kiedy trwał podcast i kiedy się skończył, wszystkie obowiązki były wypełnione. Także to było super, bo mobilizowało mnie, żeby zmieścić się w tym czasie, a jednocześnie coś tam mi towarzyszyło, nie musiałam skupiać wzroku, bo wiadomo, że jak odpalimy sobie YouTube'a, to jednak chcemy zerknąć, mamy ten obraz, który nas przyciąga i rozprasza, a tak mogłam sobie słuchać i chodzić po mieszkaniu, zwłaszcza że my mamy mieszkanie małe, <laughs> więc em, cały czas mogłam wszystko słyszeć, także serdecznie Wam polecam, zwłaszcza ten ostatni z Zoelą, oczywiście bardzo ciekawy podcast i muszę Wam powiedzieć, że spodobała mi się ta forma, także jeżeli macie coś do polecenia, właśnie do posłuchania, to bardzo chętnie przyjmę Wasze propozycje, dlatego że spodobało mi się to. <laughs> I to by było chyba już wszystko, jeżeli chodzi o ten miesiąc. Jeżeli cokolwiek mi się przypomni albo coś przekombinowałam, źle powiedziałam, to postaram się napisać Wam adnotację w opisie. Koniecznie napiszcie mi w komentarzach Waszych ulubieńców, czy to kosmetycznych, czy niekosmetycznych. Chętnie poczytam i się zainspiruję, czy to książkami, czy muzyką, czy kosmetykami. Ja dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Zostawcie kciuka w górę, jeżeli ten film Wam się podobał. Zapraszam Was również do subskrybowania kanału i mam nadzieję, że widzimy się już w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Pa!